Pomorska Telewizja Narodowa. Witam, Czerwony Korsarz z Gdańska. Jesteśmy właśnie w Krynicy Morskiej, pogoda ładna, 4 sierpień, niedziela. Także jeszcze pełnia wakacji. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Dzień dobry Państwu. A Państwo skąd przyjechali?
My ze Sztutowa.
I tak rowerem? To się dobrze jedzie?
Z Malborka do Sztutowa i ze Sztutowa rowerami.
Też? W ciągu jakiego czasu?
No dzisiaj, jeżeli nie wiem, ile czasu poświęciliśmy na przejazd?
Dzisiaj. Aha.
Półtorej godziny. Półtorej godziny.
I z powrotem wracacie jeszcze?
Tak. Tylko musimy zjeść i posilić, nie?
To ile to jest w sumie kilometrów na... Tak, tak. A ile kilometrów nakręcicie?
41.
To z powrotem wyliczone macie.
Tak.
Ahoj, powodzenia. Jak to się mówi, złamania szprychy, czy jak?
Połamania kół.
Bo nie. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj mamy znaczy skutery elektryczne. To jest moda na elektryczne skutery. Piwo też kupuj w sklepie przy plaży. Tam jest sklep. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Co wy tu robicie?
Zwiedzamy.
Co zwiedzacie?
Sklep.
Sklep. No, trzeba zwiedzać.
Tak? Sklep?
No, sklep. A co tam jest do oglądania?
Napoje.
Film chodzące. Aha. No dobra, idziemy dalej. Tutaj nie jedź po schodach, nie jeździ się. No. Aha. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu robicie?
Na rowery przyjechaliśmy.
Na rowery. I skąd przyjechaliście na tych rowerach?
Kwidzyna.
Z Kwidzyna, proszę bardzo. Ładnie, kawałek drogi było. Idziemy dalej. Tutaj steczka u Szweda jest. Zapiekanki i wyroby własne mają.
A to TVN?
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Nie TVN. Nie TVN, proszę pana, to już jest niemodne, bo że mają.
Myślałem, że TVN.
Nie. Że pana, bo oni w jedną stronę, tamci w drugą stronę. Nie ma już niezależnych telewizji, tylko Pomorska Telewizja Narodowa jest niezależna.
No dobrze, że nie ma TVN.
Och.
Nie? Telewizja Gdańsk? Tak się bawią, tak się bawią.
Pomorska Telewizja Narodowa, słucham.
Strumiany. Mazowieckie.
Skąd jesteś?
Mazowieckie, CPK, tam gdzie ma być CPK.
Co to?
Port lotniczy, największy w Polsce.
Aha, rozumiem, tam będą budować.
No.
Super, dziękuję.
Zajebiste Krynica Morska.
Okej. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Turyści skąd? Skąd przyjechali? A?
Z Lubelszczyzny.
Lubelszczyzna. A ty ile masz lat?
Ja mam 11.
A ty?
10.
A ty to nie powiesz. <laughs> 18, ja wiem, to wszystkie.
18.
Jak masz na imię?
Agnieszka.
O, jak moja córka. Fajnie. No i co, jak się podoba w Krynicy Morskiej?
No dzisiaj jesteśmy pierwszy dzień, bo zjechaliśmy, ale bardzo dobrze.
A dobrze. Fajna pogoda, słońce świeci, deszcz nie pada. No dobra, idziemy dalej.
A tu idzie słoń. Co to jest? Nie, to łabędź. A ja myślałem, że to słoń, bo to taki duży. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa. A gdzie ty z tym łabędziem jedziesz?
Jak to gdzie? Nad morze!
Nad morze, tak? I co, i jak się na tym pływa?
No jeszcze nie wiem, musimy sprowadzić się.
A dmuchałeś już.
Gdzie? Przy samochód.
A samochód, myślałem, że sam, że masz dobre płuca. Że masz dobre płuca. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Gdzie wy z tym łabędziem, chłopaki?
Pieczątkę.
Zaraz, moment, czekaj. Już masz, o.
Jeszcze i tu.
Mamy o.
Jedna tylko może być, nie? Regulaminowo. No, słuchajcie, i co, i na tego łabędzia wsiadacie?
Musimy sprowadzić wszystko.
No, no to może się uda, no. No i co, a on szczepiony był?
No oczywiście.
No, jasne.
Ma książkę serwisową, wszystko.
Dobra, okej. Zobaczymy. Tutaj mamy ścieżki rowerowe. O, proszę, piękne. No i numer 26. Tutaj wszystkie numery to policji, Straży Pożarnej, pogotowie. I zakaz wprowadzenia psów jest. Gmina, miasta, Krynica Morska. Proszę bardzo. Idziemy dalej. Tu jest numer ratunkowy na plusie.
Może mi się klapek rozwinął.
Numer ratunkowy nad wodą.
Dlaczego alkohol jest zdrowy? Dlaczego alkohol jest zdrowy?
My nie reklamujemy żadnych alkoholi, proszę pana.
Panie, ja może chodzę, pozdrawiam.
Dobrze. Bardzo dobrze. Idziemy dalej. Fala jest dzisiaj. No ja nie wiem, jak ten łabędź na fali się da. To tatuaże wakacyjne mają. I wchodzimy na plażę. Przepraszam. Przepraszam. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Skąd pani turystka przyjechała?
Grudziądza.
Od Grudziądz. Aha. No, idziemy dalej. Idziemy dalej. No, jeszcze mamy całą plażę na tym tutaj Krynicy Morskiej. Proszę bardzo, to są pełno plażowiczów, parawany i tarawany. Idziemy dalej. Zobaczymy, co tu mają. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Skąd jesteście, turyści? Z Ostródy. I jak się podoba tu w Krynicy? Dobrze. Okej. Dzień dobry, witam, Pomorska Telewizja Narodowa. A wy se tu dołki kopiecie, co? No, pod kim dołki kto kopie, to potem nie wpada, wiecie, nie? Wiecie? Tam się już kąpią, widać. Proszę bardzo.
No, wszystko jest na fali. No, oczywiście są te... Plaża jest strzeżona. Tam jest ratowniczka, wieża ratownicza. Biała flaga wywieszona. Się można kąpać. Dzień dobry! Pomorska Telewizja Narodowa. Skąd przyjechaliście?
Z Radomia.
Z Radomia. Aha. I tam fabryka broni jest.
Tak jest, tak.
I jeszcze działa. Okej. No tutaj z całej Polski się zjechali turyści. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Skąd jesteście?
Ostrołęka.
Ostrołęka. I jak się podoba tu w Krynicy? Pierwszy raz czy byliście już?
Nie no, średnio raz na tydzień.
Raz na tydzień, a to blisko macie. Średnio raz na tydzień do Krynicy przyjeżdżają. Tutaj zamki budują z piasku. No. Tam się kąpią wszyscy. Pogoda dzisiaj piękna. Można pływać. Idziemy dalej. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Skąd pan przyjechał?
O! Z Warszawy.
Jaka miejscowość?
Piaseczno.
I jak tu się podoba? Często pan przyjeżdża?
Rok z kolei.
Dziękuję. Tutaj dzieci biegają. Tu mamy ratowników. Jedziemy dalej. No woda ciepła. O, tu szaleją dzieciaki. To ratownicy mają na wszystko oko. To jest łódź ratunkowa. Na wieży. Tutaj mamy plaża biała. No jest strzeżona. No ludzi jest bardzo dużo w Krynicy Morskiej, jak widać. Warto przyjechać. Pogoda dopisuje. Zapraszamy do Krynicy Morskiej na plażę. Czerwony Korsarz, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich Sławomir Ziembiński. Specjalnie dla Was z plaży w Krynicy Morskiej dzisiaj. Pozdrawiam, ahoj.